Dzień dobry, a w studiu minister spraw zagranicznych Grzegorz Schetyna.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, czy twórcy Idy zasługują na honorowe odznaczenie Bene Merito?
Na razie jeszcze nie, bo to jest odznaczenie, które przyznaje minister spraw zagranicznych za pewien etap osiągnięć i dokonań, ale
Dlaczego nie? Ale już dostali tyle nagród międzynarodowych. Tak dobrze pokazują Polskę.
bardzo, bardzo dobrze promują Polskę, polską kinematografię, naszą historię też. I trzymamy za nich kciuki i wspieramy w miarę możliwości tam w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj
Czyli na razie nie, ja myślałam, że pan powie, pomyślę o tym.
nie, dlatego nie mówię zupełnie wprost. Trzymać kciuki, wspierać, promować ich teraz oscarową, wierzymy, przygodę, bo uważam, że jest na to szansa. Byłem w Waszyngtonie i rozmawiałem o tym filmie i o tym, jak jest przyjmowany. I zaskakująco, ale miał bardzo dobrą publiczność i bardzo dobre, mówię o publiczności, bo to nie jest o dobrej, dużej publiczności w samym Waszyngtonie, bo to nie jest łatwy film. Więc nawet ta frekwencja na filmach, na seansach była zaskakująco bardzo dobra i ma bardzo dobre opinie. Więc trzeba trzymać kciuki i wierzyć, że marzec będzie szczęśliwy.
A propos tego odznaczenia, to otrzymał je Krzysztof Domarecki, pana dobry znajomy, jak donoszą media. To jest pana dobry znajomy? Jeśli pana dobry znajomy, to chciałam zapytać, czy gdyby to od pana zależało, to sprzedałby pan mu te trzy kopalnie z tych czterech przeznaczonych do wygaszania czy likwidacji?
To jest mieszkaniec Wrocławia i właściciel bardzo dużej firmy, która ma bardzo dużo dobrych osiągnięć, szczególnie za granicami. Dobrze promuje polski biznes, polską przedsiębiorczość. Przynosi nowe miejsca pracy. To nie jest przeze mnie przyznana nagroda, ja ją wręczałem, ale oczywiście
Tak, ale ja nie pytam o tę nagrodę, tylko pytam o pana znajomość z tą osobą. Czy to jest osoba wiarygodna? Czy on byłby w stanie uratować miejsca pracy, co obiecuje?
to jest kwestia w ogóle przyszłości, bo przechodzimy dosyć płynnie do problemów sektora węglowego w Polsce. I do tego,
No właśnie tak chciałam przejść, żeby przejść przez pana Domareckiego.
bo rzeczywiście pojawiła się bardzo szybko oferta i konkret. I chyba to nie jest takie proste, bo to...
No tak, ale ta przyjęta ustawa dzisiaj w nocy nie wyklucza takiego rozwiązania.
A tak, ale powiem szczerze, że nie wierzę w taką drogę, że po tym wczorajszej naszej debacie i dyskusji, i głosowaniach efektem tego będzie napływ prywatnego kapitału i nie wiem, prywatyzacja czy kupienie po prostu kopalń. To nie jest tak proste.
Na końcu być może taka droga jest, być może, mówię, jest możliwa taka, jak przez którą przechodzili Czesi, ratując czy reformując sektor węglowy. U nas dzisiaj my musimy ratować kopalnie, które przynoszą straty, żeby nie...
To dobrze, ale dokończmy sprawę pana Domareckiego. Czy to jest osoba wiarygodna według pana?
To jest już kwestia odpowiednich służb i budowania oceny tej wiarygodności.
Ale myślałam, że pan jako dobry znajomy.
Nie jestem dobrym znajomym. Znam go, bo studiowaliśmy na jednym uniwersytecie w latach 80. Natomiast uważam, że zrobił wielki sukces w świecie i zbudował wielką firmę. Natomiast oferta, czy jest wiarygodna, czy propozycja jest dobra dla ewentualnej nabycia kopalń i ratowania miejsc pracy, to już oceniają odpowiednie służby i minister skarbu.
A czy likwidacja, czy też wygaszanie kopalń w takiej sytuacji międzynarodowej jest w ogóle roztropne?
To jest ratowanie miejsc pracy, bo proszę pamiętać, że rozmawiamy o 4 kopalniach, które przynoszą straty i wpływają na kondycję finansową całej firmy, której zatrudnionych jest 49 tysięcy ludzi.
Tak, ale cały czas mamy też, powinniśmy mieć w tle, z tyłu głowy konflikt na wschodzie związany z energetyką także, z bezpieczeństwem energetycznym.
W części na pewno tak, ale tam to energetyka, jak pani mówi, bezpieczeństwo energetyczne jest instrumentarium tego konfliktu, jest sposobem, którym Rosjanie chcą wymusić pewne zachowania ze strony Ukrainy. My mamy swój problem. Miały go także inne kraje, których gospodarka opiera się na węglu, przywołane przeze mnie Czechy. I dzisiaj my musimy ratować tę sytuację, bo w trudnym czasie, w trudnym roku wyborczym, kiedy argumentacja jest inna, kiedy większe są emocje, kiedy opozycja nie zostawia suchej nitki z definicji na koalicji rządowej. Potrzebne są trudne, twarde decyzje, które będą ratować miejsca pracy, nie doprowadzą do kłopotów.
A dlaczego rząd w tej sprawie wydaje sprzeczne komunikaty? Mówi się o likwidacji, o wygaszaniu i w końcu głos zabiera kolejny raz pani premier i mówi, że nie ma mowy o żadnym wygaszaniu, żadnej likwidacji, tylko chodzi o restrukturyzację.
Tak, to jest kwestia...
Czy to jest jakieś ściemnianie?
Nie, to jest... Jesteśmy w Unii Europejskiej, podlegamy szykanom <laughs> prawa europejskiego, szymelowi prawa europejskiego. Nie można, jest coś takiego jak pomoc publiczna, która jest której nie można prowadzić w gospodarce poszczególnych krajów i to nas także dotyczy, więc my musimy być zgodni z prawodawstwem europejskim, a jednocześnie ratować miejsca pracy. I to jest...
No dobrze, ale to jak się ma to do tego, o co zapytałam? Bo ja pytałam, dlaczego właśnie nie wiadomo,
No właśnie tak, dlatego mówię, że te słowa, bo to zmierzamy do tego, żeby uratować blisko 50 tysięcy miejsc pracy i żeby państwo polskie, budżet państwa polskiego, czyli polscy podatnicy nie musieli co miesiąc dopłacać do nierentownych kopalń, części z tych kopalń 200 milionów złotych.
do czego zmierzamy? Ale te kopalnie nie będą pracować, te, o których mówimy, czyli zostaną zlikwidowane, czy też wygaszone.
Tak, ale nie, ale jeżeli uda się wprowadzić czy stworzyć nowy wariant organizacyjny tych kopalni, jeżeli uda się znaleźć strategicznych inwestorów, tak żeby dać gwarancję funkcjonowania tych kopalń czy ich części, jak się mówi konkretnie, niektórych ścian, gdzie można wydobywać węgiel, a gdzie nie przynosi to strat, to wtedy to ma sens. Tylko na to trzeba spojrzeć globalnie.
A kto wrobił panią premier w taką kłopotliwą sytuację, jak pan myśli? Kto do tego doprowadził?
Sytuacja ostatnich, tu jest wiele czynników i ta sytuacja ostatnich tygodni czy miesięcy, ona spowodowała nowy etap.
O czynnikach wiemy, ale są też ludzie chyba.
Ale
Byli też zarządcy, którzy nie wyprowadzili kopalni na prostą.
to, to jest teraz, oczywiście takie wnioski muszą, całe przejście przez ten etap ostatnich miesięcy i wnioski z tego wynikające musi zostać przeprowadzone i będzie to robił minister gospodarki, minister skarbu. Dzisiaj jesteśmy na etapie ratowania.
A myśli pan, że premier Donald Tusk nie wiedział w maju, kiedy mówił, że żadna kopalnia nie zostanie zlikwidowana?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Myślę, że nie, dlatego że ostatnie miesiące i cena węgla, która bardzo mocno spadła ze względu na w ogóle sytuację w sektorze energetycznym, ona to między innymi też doprowadziło do tego, że ten proces upadku tych kopalń i tej problemów, które się zaczęły pojawiać i multiplikować, bardzo przyspieszył w ostatnich tygodniach i miesiącach. Dlatego ta reakcja musiała być tak stanowcza. Przecież nikt nie chce podejmować tak trudnych, strategicznych decyzji.
Czyli obiecywał w dobrej wierze, myśli pan?
Nie wiem, to proszę zapytać.
Ale jak pan myśli? Bo premier Piechociński mówi, że wtedy już było wiadomo, jak jest.
Myślę, że nie miał wiedzy.
Czyli ktoś mu tej wiedzy nie dostarczył.
Myślę, że wie pani, to czasami tak bywa, że dzieje się źle, w firmie dzieje się źle, <clears throat> a na zewnątrz udaje się, tworzy się atmosferę, że nie jest tak źle, że potrzebujemy jeszcze trochę czasu, może trochę kredytu i poprawimy tę sytuację.
I nikt nic nie wie, tak?
Jest taka wiara, którą żyją ci, którzy tą firmą zarządzają. Mówię o zarządach. Czy prywatnej, czy państwowych.
Opozycja chce odwołania wicepremiera Piechocińskiego.
A tu polityczne decyzje muszą być bardzo twarde, bo sytuacja po prostu jest krytyczna.
Część opozycji chce odwołania wicepremiera Piechocińskiego, uważając, że to on odpowiada za górnictwo, więc on też jest winien albo jest winien przede wszystkim.
No, ale to opozycja będzie... Panie redaktor, no jesteśmy w logice kampanii wyborczej. Teraz wszystko będzie tylko wpisywane.
Ale logika jest taka, że w górnictwie jest źle, a odpowiadał Piechociński.
No tak, ale jak Ale i co ma zrobić? Ja nie będę wypowiadał się w imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale co nie mają? Ma Piechociński zrezygnować z Ministerstwa Gospodarki? Przecież to jest absurd. Znaczy trzeba uratować kopalnię. Gdyby pani była świadkiem tej debaty wczoraj, tego głosowania, tych argumentów, które się pojawiały. Przecież tam nie chodzi o to, żeby ratować miejsca pracy. Naprawdę opozycja trzyma kciuki, żeby ten festiwal trwał jak najdłużej, żeby to było paliwo wyborcze. No przecież to jest bardzo, bardzo czytelne. Więc dlatego uważam, my musimy tu jako koalicja wyegzekwować większość.
Ale to nie opozycja to paliwo wytworzyła. Po prostu zostało jej dostarczone.
Sytuacja, tak, no dokładnie, dlatego my i tutaj będziemy mieli zupełnie różny interes. Będziemy jako koalicja, jako Platforma Obywatelska walczyć o to, żeby tę sprawę zamknąć, żeby dać kopalniom szansę na uratowanie się.
W Doniecku trwały walki o lotnisko, a także w dzielnicach mieszkalnych było słychać strzały, była strzelanina. Czy rząd jest przygotowany, gdyby była taka potrzeba na jakieś kolejne ewakuacje osób polskiego pochodzenia, a nawet Ukraińców, gdyby się o to zwrócili?
Ten pierwszy etap ewakuacji, czyli tych wszystkich osób pochodzenia polskiego, którzy i w Ługańsku, i w Donbasie zgłosili się i chcieli zostać ewakuowani, przeprowadziliśmy, zamknęliśmy. Nie było innych zgłoszeń, nie było już innych nazwisk.
Ale właśnie pytam o to, co by było gdyby?
Jeżeli pojawią się, to zobaczymy, to miejsce jest rzeczywiście niebezpieczne. Wołnowacha, czyli to w tym mieście, gdzie został zniszczony autobus z cywilną ludnością, tam był jedna z miejsc, gdzie przerzucaliśmy mieszkańców Doniecka. Ale oczywiście tak, jeżeli będą następne takie zgłoszenia.
Czy rząd ma taki plan?
No my mamy plan, my mamy 178 osób na pokładzie, czyli tak i musimy, a ja odpowiadam, co trzeba zrobić.
Plan awaryjny. Tak, panie ministrze, ale ja pytam o przyszłość.
Ja też mówię o przyszłości. Mówię, że to jest wielka odpowiedzialność, bo to nie zależy tylko, to nie jest kwestia tylko przywiezienia tych ludzi tutaj, ale przygotowania im ofert funkcjonowania w Polsce, kwestii mieszkań, pracy, zasiłków przez następne miesiące.
Ale to wszystko wiemy.
Nie, ale chciałem to powtórzyć, bo to jest ważne. Jeżeli nie było innych nazwisk, nie było innych zgłoszeń, jeżeli takie się pojawią, no to będziemy to oczywiście rozpatrywać.
Ale może będą, ja właśnie o to pytam.
Na razie nie mamy żadnych takich sygnałów.
A gdyby Ukraińcy chcieli do nas przyjechać w poczuciu zagrożenia?
To już jest kwestia absolutnie, to jest inna rzecz. My jesteśmy odpowiedzialni za osoby, za polskich obywateli i za osoby, które są polskiego pochodzenia, czyli posiadają kartę Polaka. To jest dla nas miejsce i to są ludzie, którym chcemy pomóc i pomagamy.
A proszę mi powiedzieć... Mhm. A na jakim etapie jest śledztwo w sprawie śmiertelnego postrzelenia polskiego obywatela w Doniecku na początku grudnia?
Mieliśmy sygnał pierwszy ze strony władz Donieckiej Republiki Ludowej, że prowadzone jest postępowanie. Były zatrzymania jednej osoby, która była świadkiem tego morderstwa, można powiedzieć, czy wypadku, który spowodował śmierć polskiego obywatela.
Polska prokuratura prowadzi także postępowanie. Musimy być cierpliwi, żeby tę sprawę wyjaśnić. Obietnica czy...
Ale rozumiem, że MSZ to monitoruje, że tak powiem.
Tak, tylko że pani, kontakt i relacje z władzami separatystów ze strony polskiej nie są najłatwiejsze ze względów oczywistych.
Ale jakieś są.
No tak, znaczy nie możemy, my możemy tylko po prostu czekać na informacje i na zatrzymanie, na prowadzenie tego postępowania.
Nieobecność Putina w Auschwitz to jest dobra decyzja, nie zaproszenie go?
Taką Komitet Oświęcimski przyjął taką formułę. Nie tworzenia, nie wysyłania zaproszeń, tylko zawiadomień o uroczystości i każda z głów państw, każde państwo podejmowało decyzję, kogo desygnuje, czy jakby kogo wskazuje jako osobę, która reprezentuje dany kraj.
Tak, ale
Strona rosyjska podjęła taką decyzję, że prezydent Putin nie przyjeżdża do Auschwitz.
bo nie dostał zaproszenia, jak mówią na Kremlu.
Ale nikt nie dostał. Taka była formuła. I to trzeba uszanować. Ktoś inny będzie reprezentował Rosję w Auschwitz.
A jakie jest pana zdanie w sprawie kolejnych sankcji ewentualnych wobec Rosji? Wczoraj parlament wezwał do objęcia sankcjami kolejne sektory,
Będzie nam łatwiej rozmawiać o sankcjach i o tych relacjach Unia Europejska-Rosja. We wtorek jest spotkanie ministrów spraw zagranicznych Unii Europejskiej i tematem będzie Rosja. Jakie są następne kroki, jaka jest taktyka postępowania, co z protokołami mińskimi.
ale podobno dosyć łagodny dokument już został przygotowany, projekt takiego łagodnego dokumentu.
Ale on ulega modyfikacjom, bo jest konsultowany we wszystkich stolicach europejskich. Nie wydaje mi się, żeby Unia Europejska była łagodna w stosunku do Rosji. Nic w Rosji nie stało się takiego, żeby zmienić politykę sankcji, żeby zmienić politykę egzekwującą od Rosji konkretne zachowania.
Dziękuję bardzo. Minister spraw zagranicznych Grzegorz Schetyna, Beata Michniewicz. Do usłyszenia.
Dziękuję.